At me to see if I succeed, to see if I believe.
Pykniemy sobie Maszą, bo dawno nią e, nie grałem. O, wyrównany mecz. Ta Alice jest dobra. Ta Alice jest dobra. Ten Badang też. Więc to nie, to nie są randomy, te dwa na pewno, a reszty nie znam. Ale Badang i ta Alice to nie są coś randomy, to nie są tacy zwykli gracze po prostu. W sumie random to też nie jest obraźliwe, bo random to jest po prostu losowy gracz. Dla mnie oni nie, nie są losowymi graczami, bo ich kojarzę, znam ich. Więc zobaczymy. Dawno tą maszką nie grałem, więc zobaczymy tutaj, czy będę nią w stanie coś fajnego zdziałać. Generalnie oni mają takie heroes, z którymi wcale łatwo nie mam. Mam Badanga na topie. I teraz tak sobie myślę, czy, czy kto jest silniejszy jeden na jeden? To teraz się okaże. Strasznie mnie, mnie, mnie połkuje tutaj. Niespokojna linia troszkę będzie, bo ja bym wolał sobie właśnie popuszować, mieć wszystko gdzieś, po prostu skończyć grę na push. Ale zobaczymy, jak w tej grze będzie. Też jestem ciekaw tego Badanga, czy jestem w stanie go e, złożyć jeden na jeden. Bo wydaje mi się, że z Badangiem może być też ciężko, bo on ma ultimate, który będzie szybko mi te, te, te bary H P, nie? E, szybko zdejmował. O, na bocie jest gang, ja to widzę. Dobra, czas tam się przeteleportować. Normalnie czuję się jak teraz jak w League of Legends, pomagasz, wiesz. Szybki teleport jest, nie? Top laner szybko pomaga swojej drużynie w razie właśnie takich tarapatów, jak widzi sytuację, no ale tutaj trochę to tak, to działa inaczej, nie? I trochę nie wypał. E, może dla, dla, dlatego, że Lilia i Grok są na topie we dwójkę, a oni są tutaj kluczowymi zawodnikami. Dobra, zabili Badanga, więc spoko. Teoretycznie spoko, w praktyce słabo. Dlaczego, słuchajcie? Bo oni mogli po pierwsze całego bota zga- zgasić ze mną już. Bylibyśmy tam w piątkę na, na, czte-, na cztery osoby i byśmy na pewno wygrali ten, tą walkę. No i Turtla byśmy mieli też bez obaw, nie? W sumie teraz Turtla wzięliśmy, no ale oni nie żyją, a oni są waż-, ważni bardzo. Ich early game jest bardzo silny.
Hmm. Więc słabiutko to się zapowiada. Chociaż turtla mamy, tak, no to jest taki plusik. O! Dostała z bani, nie? I, i sobie odeszła. Chociaż one one akurat one one nie jest taka zła na, na Maszę, nie? Bo jak użyjesz, Masha użyje swój drugi skill, przecież one one może e, też swój użyć drugi skill i będzie kajtowała. Tutaj może ten badang. A już myślałem, że będzie z ulta chciał wjechać. Ajajajajaj. Nie, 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 nie. Co ja robię? Kurwa, ale to było chujowe. Słuchajcie, widzicie właśnie, dlatego właśnie w tej serii, ta seria jest fajna, bo wy widzicie po prostu moje głupie błędy. To, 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 jest, to, jest, to jest ten błąd, co zrobiłem teraz, to jest, to jest, to jest głupota. Widzicie, ja też to robię takie naprawdę głupie błędy, bo ten akurat, to jest na razie, to jest, słuchajcie, naj, naj, najgorszy błąd tej serii, no. To totalnie nie miało to sens. Ale nic, lecimy dalej. A ja już którąś gierkę z rzędu gram, nie? Więc... Ale trzeba dokończyć serię. Gram aż przegram i chuj. Uuu, to Alice. Trzeba ją porobić. O tak, chodź tutaj, Alice. Ach. Ale Juka zrobiła. Jokasa. A bo ona chce mnie jeszcze dobić. Tutaj Grok, co tam robi? O, czekaj, wait. Wait. Now. Go.
You have been slain.
O, takie sobie, bo y, mogłem przecież na pasywie mam mm, e, barahapę. Mogę po prostu dać, dać sobie barahapę, z tym, że też się bałem, miałem takie obawy, że Alice ucieknie. Dlatego po prostu wolałem już ją zabić. Mm, to było błędne, bo generalnie no lepiej po prostu bezpiecznie, na spokojnie i tak dalej, nie? A ja dzisiaj mam jakieś, jakieś tiki w tym meczu. Będę ich lał, no lejemy ich dzisiaj po prostu. Lejemy ich i to bez mydła. Gra maszą dla rozrywki, trzeba się ro rozerwać, nie? No dawaj, dawaj, dawaj. Będziesz sam, też cię będę gwałcił, typie. Dobra. Wait, what the fuck?
Czy ja im tutaj jestem w stanie coś pomóc? To jest, słuchajcie, pytanie. Hmm. Nie. Ale to, ale lepiej mi jest wziąć dżunglę, nie? Szybciutko tutaj. Hmm. Przydałoby się coś spuszować, co? Grając Maszą. Ładnie byłoby mieć duży push. Wypadałoby. Generalnie, słuchajcie, ja nie lubię Maszy. Generalnie ja tą postać po prostu yy, banuję. Banuję, zwłaszcza jak gram A D C. Ban Masha i tyle. To jest postać, która mnie bardzo, bardzo denerwuje. Nawet bardziej niż Helcurt. Na, na A D C. Jak gram A D C, ja, ja sobie lepiej poradzę z Helcurtem y, niż z Maszą. Słuchajcie, ja nie żartuję, właśnie jakoś tak mam e, troszeczkę dziwnie, ale na szereg gier versus Masha i versus Helcurt moim A D C lepiej sobie radzę na Helcurta. Dobra, lejemy typa, no lejemy się z nim, dawajcie, lejemy się. Zobaczymy. Ojej. What the fuck?
For the glory.
E? cztery trzysta, on ma trzy. Słuchajcie, on... On jest po prostu silniejszą postacią jeden na jeden. W sensie na mnie akurat. Badang zajebisty na mnie jest, na maszkę. Kurwa, jak on mnie napierdala, ty. Nie mogę w to uwierzyć. On mnie prawie zgasił na ultimate'a. Nie tylko mnie. Jesus. Trzeba będzie kiedyś zagrać tym badangiem. Hmm. Nasi robią lorda. Więc dobrze, że do mnie przyszli. Dobrze, że im pokazałem tutaj. W sensie że tego dinozaura robią dopiero. Lord to zaraz będzie. Kurczę, ten Badang mnie wkurza, powiem wam szczerze. Chciałbym go sklepać. O! Wait. What the fuck? Co jest grane? W ogóle jakbym nie miał obrażeń. A on ma przecież mniej golda niż ja i też level ma mniejszy.
No ostro. Ostro dostaję w dupę od tego typa. Jeśli chodzi o postać, no ma lepszą postać niż ja jeden na jeden. Ale to dziwne, bo naprawdę Masha jest, słuchajcie, potężną postacią jeden na jeden. Przez to właśnie, że ma bary, nie? I pierwszy jest ten pierwszy skill aktywny. W sumie wolę spuszować. Ja tam to dużo nie zrobię. Albo? No, nie ma typa już. Ale jak to bije w tanka. Zajebiste. Chujowa ta moja Masha jest, tak patrzę w sumie. dwa cztery mam. Uuuu. Eee, Teamfight czy jeden na jeden? No oczywiście, idę na jeden jeden. Dawaj tego A D C. Dobra, spadowa. Kozak. Kozak, nice. A D C trzepie jak, jak peta, nie? Ja ją tak trzepię jak Badak mnie. Boże, jakie to jak tam Badak ich sieka, kurde. Żeby lorda nie zrobili. No co, ja nic, ja nic nie zdołam teraz zrobić. Rafaelę spróbujemy. That was fast. Okej. Mam teleporta, więc teraz troszeczkę... Słuchajcie, teraz zastosuję taką technikę, że będę chciał troszeczkę rozciągnąć grę. Czyli top, bot, top, bot, nie? Yy, I też mam nadzieję, że w ten sposób będę mógł po prostu skupić ich uwagę właśnie na tych liniach i tam gdzieś po cichaczu zrobić lorda czy coś, nie? I zobaczymy. Banak jest na bocie. Dawaj go. Lejemy. Le, dawaj! Dawaj, zobaczymy teraz, czy on taki kozak jest. Spokojnie. Chociaż mogłem użyć wcześniej ten drugi skill, kurde. Dobra. Poczekam na obstawę. Został zbejtowany, myślę, że znowu. Widzicie, słuchajcie, to była taka technika, że... Bo teraz w late game to jest najważniejsze, tak? Czy ktoś umrze, czy nie. A ja umieram właśnie. Kurde, i że wy tą grę zobaczycie? Tak, jaka, jaka słuchajcie, tak dla mnie? Nie, słabo, słabo. Słabiutko. No a jak słuchajcie, jak jest słowo, to słowo. No. Ja bym w życiu takiej gry nie opublikował, przecież ja gram jak kupa. Masakra jakaś. Hmm.
No wiadomo też, że nie zawsze, nie zawsze pójdzie jakoś perfekcyjnie. Ten patent jak tam biegnie, jaki, jaki szalony. Martwi mnie to, że ta Lilia jest taka, jakby w ogóle w innym świecie żyła, nie? Hmm. Tam ci gaszą, to co, ja, ja sobie spuszuję tutaj. Dwie linie porobimy sobie tutaj. Rozciągniemy ich. O kurwa. Ojej, Jezu, jak mu H P schodzi. O kurde. Jesus. Patrzcie. Patrz. What the fuck. <laughs> Jaki ze mnie ryzyk, co? I już mam barę. Dobra, tam lorda trzeba będzie sklepać. Wiped out. Wiped out. Koniec. Koniec gry. Koniec gry. Słaba, słab, słaby, słaby pokaz umiejętności w moim wykonaniu. Tym, tym, w tym spotkaniu. Bardzo słaba gierka z mojej strony. Ale takie też są i z jednej strony się cieszę, że taką widzicie, że to, taką grę zobaczycie. Z drugiej strony nie, tak? Bo wiadomo, że nikt nie chce pokazywać swoich słabszych meczy, mimo że jego drużyna wygrywa tak naprawdę. Nie? A takie też bywają. Dlatego nie gram często Maszu. To nie jest też postać dla mnie. Trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny niepokonanym, nie? Druga Alice Franz. Coś tam kozaczy, kurde. Ta Alice dobrze grała. Dobra. Dobra jest. Rozciągnę ich troszeczkę. Nie. Może Kamoto... Ja jestem szybki teraz, Jesus. Może to jest to coś cudownego. G G. G G. Chociaż tym razem bez G G. To nie było takie e, spektakularne widowisko. Mam nadzieję, że w następnym meczu jakoś się uda e, nagrodzić, ale słuchajcie, mamy dwanaście win streaka, więc, więc fajnie, bardzo fajnie. Mimo to, słuchajcie, złoto dostałem. Jakby coś tam zrobiłem w tym meczu, no. <laughs> That's the fucking true, man. Słuchajcie, that's the point. Thanks, guys. <laughs> Ten jak pole... Wypierdala już mi wkurwia, typu. No, troszkę tych punktów e, mieli. Z wami się już, słuchajcie, moi kochani, żegnam i widzimy się już, no, prawie za chwilę.
Believe.